Siemano ludziska, z tej strony Maras, witam was w kolejnym odcinku zagramy w Just Cause 2. Ostatniej misji, dość futurystycznej. Dobra, na razie bierzemy sobie śmigłowiec. Już z rakietami. Świetnie. Okej, właściwie gdzie ja jestem? A, dobra, już wiem. Zawsze zaintrygowało mnie to i nie zdążyłem nigdy na mapie sprawdzić, skąd wylatuję. Tu taka malutka osada. Tu kolejna. No, trochę tutaj tego jest. I pole naftowe jest tam. Czyli gdzie? Aha. Bez żadnej bazy.
Heads up, buddy.
Znaczy, no,
We're getting some strange nuclear readings from the oil field.
platformy wietycznej.
You'd best check it out.
No.
Wonderful.
<laughs> Cudownie, sprawdzimy. Uuu, coś się wynurza.
What the? It's a doggone atomic submarine. Jesus, Mary and Joseph. Your bird won't last long against that sub, Hyundai. Better get down and personal.
Mhm.
Missile away.
Zaraz to załatwię osobiście. Okej, najpierw się tym zajmę. Tą ekipą. Mhm. Jak ładnie oberwał. No, come on. Pięknie. Jeszcze jeden powinien być. Na dół. Na dół już nie ma samów. Udało mi się je akurat rozwalić. W miarę szybko. Pięknie. Tego jeszcze ludziska w historii nie było. Nikt nie wylądował na łodzi podwodnej. <laughs> Śmigłowcem. A może i wylądował. Dobra. Piękne lądowanie. No, trochę jest wojsko. Co my tu mamy? O, karabinek, świetnie.
Try to find a way inside there.
Mhm. No to jest ten. Po co się męczę tak z tymi helikopterami, jak to były te działka przeciwlotnicze? Mhm, co my tu mamy? Pięknie. Ammo. No okej, spieprzyłem. Znowu. A, teraz no, znowu spieprzyłem. O, to było bardzo łatwe. Okej. O, pany przeżył.
President Panay. You're supposed to be dead.
You forget I am invincible. Especially now I can destroy who and what I want at the touch of a button.
Mhm.
Yeah? Are you gonna push buttons when your fingers are broken?
You will find my digits are working perfectly. And now you die.
Okej, chodu. No, to jakoś pamiętam nie było zbyt trudne. No trochę spami tymi rakietami.
You'll never defeat me! Son of an orangutan, go back to your monkey mother!
O fuck. Aj, tego nie przewidziałem. Huh. No powiedzmy sprytne. I cholerny zabieg przez twórców zrobiony. Okej.
You'll never defeat me!
O, to jest dobre. Damy sobie radę.
Son of an orangutan, go back to your monkey mother!
O, w to złoto.
Ugly Yankee with long legs, I kill you!
Damy radę.
You stink of excrement, you big pig!
Okej, udało się. O, pięknie. Nice.
Ah, you think you have won?
I już na fotelu siedzi?
That would be my impression.
<laughs>
I have news for you. I have 4 nuclear missiles ready to blow. So if the Chinese, Japanese, or Russians try to screw me, <laughs> well, they're in for a nasty surprise.
And the fourth?
What do you think? It is, of course, pointed at the very wart on the face of the earth, <laughs> America. And with this, I take my leave.
Okej. No i na poturbowanego to nieźle się zbiera.
<laughs>
I o to ludziska mi chodziło, że to jest dosyć futurystyczne. O właśnie. Przecież nikt by nie przeżył tego.
I told you, I am invincible.
Okej.
Maybe he's not gonna let you hack into the bomb's targeting computer. Shoot back at him.
You got lucky.
Okej.
You got it good for Russia. Oh, too bad for Uncle Sheldon.
Mhm. No co za upierdliwa menda.
Ah, you only got lucky.
A, spieprzyłem. Znowu?
<laughs> Vaquero, I cannot die.
Okej. O, fuck.
Atta boy, Rico. That was headed for China.
Ej, to prawie mi weszło.
Ah, you only got lucky.
Great! The Japanese.
Okej. No i ostatni.
I will have you flogged for this. I'll have them tear off your skin and bolt you to a tree. Your suffering will be the stuff of legend.
Looks like you'll be spending some time with your beloved oil after all.
New target acquired.
Okej.
What are you doing with the guidance system?
Oh, just a few minor changes.
<laughs> Sami teraz to zobaczcie. <laughs> Chyba władował tam, gdzie nie powinien. I grill. Przy wybuchu atomowym.
Rico, still ain't sure why you nuked the damned oil field. You lost your mind, buddy?
The spoils of our little revolution. That fossil sludge would have started the mother of all wars. And you know something, Sheldon? I'm not gonna die in no apocalypse. Just so some fat cat in Washington can drive his SUV to the hill tomorrow.
I don't think the agency's going to be smiling. Do you have any idea how much that oil was worth?
Sure. But it ain't worth dying over.
Damn, Rico, that's as just a cause as any.
No ma rację.
I guess. Besides, who's going to tell them? It's all on a need-to-know basis, right?
That's right. I should know.
But what happens to Panau?
Well, since the oil's gone, all the others have lost interest. It's just us now. Panau gets a new U.S.-friendly president, and we continue to monitor our special little part of Southeast Asia.
Home of the best barbecues in the East Indies.
Got that right. Here's to a brighter tomorrow. Cheers, everyone.
To a brighter tomorrow.
A brighter tomorrow.
Salute!
I postnuklearny popiół. <laughs> No sami zobaczcie. No i skończyliśmy tę grę. Bym nie powiedział, że tak, tyle czasu mi to zajmie, ale no trochę zajęło. I więc ludziska, grę jak oceniam? Mocno 8. Grywalność dobra. Było parę wpadek u mnie, ale no <coughs> co zrobić? O, dostaliśmy nawet jeszcze tam achievementy. Heroiczny agent i legendarny agent. Słuchajcie, było wpadek technicznych z Just Cause u mnie, dlatego daję jej 8. Muzyki tutaj nie zwracałem praktycznie uwagi. Także 5. Grafika oczywiście 9 dla mnie, albo nawet 10, bo dla mnie gry mogłyby się zacząć na obecnym poziomie graficznym. W ogóle teren ogromny, zajebisty. Gra mało zajmuje na dysku. Co jeszcze? Co chciałem tu jeszcze poruszyć? Jeden temat. Za mało misji. 49 misji to nie są misje, plus jeszcze misja agencji to jest tam około 6-7 misji. To jest trochę za mało. Mogło być koło stówy tych frakcyjnych, albo no, wspaniale to jakby było stówa, jakby było za 150 to już całkiem wspaniale. Misje agencji mogło być koło 20-25, sami powiedzcie. No, widzicie, też są takie bariery, że rozwalicie bazę, wpadacie do bazy z misją i musicie znowu drugi raz to rozwalić, to powinno być z automatu zliczone. To też takie były wpadki, parę było tam glitchy, to nie wspomnę.
Nie zrobiliśmy sobie easter eggów, jednego wam pokazałem z tymi wąsami paniego. Jeszcze gdzieś był pistolet na bąbelki, ale to tam mniejsza z tym. No i co? Gra duża, zajebista lokacja, dużo jest osad. Przerażało mnie ilość baz wojskowych w stosunku do osad mieszkalnych. Mogło być to troszeczkę zredukowane. <clears throat> Mogły być tam jakieś tam sektory militarne, jakaś większa baza, taka zajebista, konkretna. A nie, że jak nasrane tego, sami widzieliście, jak były tu ta ostatnia wyspa, co robiliśmy, tam było od cholery baz wojskowych. Ja rozumiem, były miasta te większe. Fajnie to urozmaicało rozgrywkę. Było zmorą szukanie tam tych znajdziek, ale no jakoś to przeżyliśmy. Mogło być więcej takich mniejszych miasteczek porzucanych po lokacjach. Z tych mniejszych miast to chyba z dwa naliczyłem. <coughs> Albo trzy. Potem były same takie wioski. No troszeczkę tego brakowało. Za dużo radarów tutaj jest ludziska. Też mi się to nie podobało. Fajne były te bazy specjalne. Baza z promem kosmicznym. Tartak. To były fajne takie lokacje. Tu jeszcze chyba na środku ta baza, jeszcze mi się spodobała ta marynarki. Za dużo było tam tych zbiorników z ropą, to mogła być taka typowa baza marynarki. To by fajnie wyglądało. Bazy lotnictwa też były fajne. Te... <clears throat> Akuratnie było tak nałożone tych platform wiertniczych. Co mi się spodobało. Nie było tego za dużo ani za mało, było tak w sam raz. Miasta cztery duże koło siebie. Fajne, dzielnica mieszkalna, taka zajebista wielka. Okej. Co tu jeszcze takiego? No mogło być tych właśnie mniejszych miast. No i co ludziska? Główna ocena to grze daje 8. No i nie wiem, co zrobić z kolejnym <laughs> luźnym graniem. Nie wiem, jaką grę wyczepać. Może zrobimy sobie jakieś GTA. Starsze, nowsze, nie wiem, zobaczymy. Tak więc co ludziska, mam nadzieję, że wam się seria podobała. Kto mnie nie subskrybował, niech mnie zasubskrybuje. Będą przynajmniej te osoby na bieżąco i zobaczą inne serie ciekawsze od tej, bo to już tam pod koniec zrobiłem trochę na siłę. I co? Komentujcie, oceniajcie i trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć! Aha, a tutaj jakby ktoś chciał szpyknąć sobie na moje osiągnięcia. Imponująco? No, dobry wynik. Ale to na tyle.